Siemanko, ja jestem WakTom, a dziś przeanalizujemy gierkę 16-letniego Polaka, czyli Demusia, który wygrał finał Solo Cash Cupa, zgarniając aż 8000 dolarów. Więc jak widzimy, Demusia to miejscówkę potężne pompy, gdzie ma kontest w postaci czterech osób. A też jak widzimy, ma jeden z lepszych landingów, jako pierwszy sobie podniesie broń i zaczyna sprawiać po podniesieniu broni jednego z przeciwników. Znalazł sobie tej big potkę, jak widzimy, tutaj będzie miał z ammo boxa kolejne mini potki. Powinien teraz się nie wyleczyć się fulla, jak widzimy, też to robi. Ma też dodatkowo splasha, to jest PG plusem. To jest farmi nieco metalu, po to, żeby po prostu, jeżeli ktoś by go miał podjechać, to żeby miał jak się zacząć fightować. Niestety nie ma pompy. Jest to pewien pewien minus, bo jak widzimy, znalazł tutaj pompę. Bo i w tym momencie, jakby się zauważyć, tutaj był chłop, a tam dalej chłop rzuci maskę, czyli musisz wie, że jeden chłop uciekł a 0 i drugi chłop też będzie uciekał. Możesz sobie w tym momencie już chillować. O, tutaj widzimy, że ten chłop się zaczął buildować, czyli wtedy Demuś ma informację o tym, że ten chłop ma 0 i zaczyna podjeżdżać. Jak widzimy, tutaj po prostu go sobie sprayuje. I tak oto łapie fraga. Dobra, przewiniemy sobie do drugiego fraga, który raczej nie będzie zbyt co oglądać w early game'a. Przewiniemy się do tego momentu. I jak widzimy, Demuś przebiegł stąd tą oto trasą, tutaj na miejscówkę magiczne mchy, gdzie tutaj właśnie w ziemi jest miejscówka, gdzie jest dużo chestów. To jest sobie kampi na przeciwnika. No tutaj na pewno ktoś zaraz przyjdzie, bo tutaj jest, jak widzimy, apteka, jeszcze tam jest wiele innego dobrego lootu. Tutaj widzimy, że jeden z przeciwników przyszedł. No i Demuś bezproblemowo go zabija, bo się zakampił, da mu pompę. I tutaj widzimy, ma maskę, też big poty i też glutka. Tutaj raczej nic ciekawego nie będzie, więc tutaj trochę przyspieszymy tempo. Jak widzimy, on też stąd wychodzi. Bierze sobie wędkę. Otóż po co bierze wędkę? Bo jak wiemy, w obecnym sezonie można robić rybki. No, rybki są lepsze w lajcie niż big poty lub jakieś mini poty. Po prostu bierze się o wiele szybciej i można ich mieć dużo w ekwipunku. Jak widzimy, sobie farmi macy. Raz też się cofa na swoją początkową miejscówkę, czyli potężne pompy. Jak widzimy teraz w tym momencie gry, miejscówka potężne pompy jest cała czysta, więc jest cała dla niego. Nie ma ryzyka, że zostanie farmiąc macy od kogoś spraya.
Bo tak to gdyby farmił na samym początku tej macy, mógł dostać spraya albo od kogoś z miejscówki, albo od kogoś ze stacji, lub od kogoś z Dodge Demona. Demuś sobie przechodzi w końcowej fazie early game'a, cały czas farmić macy ze swojego stopnia model. Jak widzimy, sobie do farmi pewnie full metalu. Też tak robi. Wniosek jest taki, żeby nie farmić metalu od razu, tylko sobie przyjść później, już nie będzie zagrożenia. Możemy zauważyć, że Demuś gra z pompy, jak i M-ki bez celownika, a jest spowodowane tym, że w late game taka MK się lepiej sprawi do sprawiania chłopów, jak i do wbijania się do boksa. Dodatkowo ma maskę, 15 użyć, jak i płotki i wędkę. Wędka jest po to, jak już mówiłem, że łowić rybki. Jak widzimy, Demuś się zboksował właśnie na wodzie, bo jak mówiłem już wcześniej, ma wędkę, która umożliwi zbieranie sobie fishy. I Demuś bez zamachania używa Big Potkę, bo starczy przeżyć, a sobie zaraz złowi kolejne slurpfishe. Big Potki tak jakby później wywalił, więc te Big Potki mu się kompletnie nie przydają. Widzimy, ma full HP, zaczyna łowić slurpfishe. I jak mówiłem, Big Potki wyrzuca. Jak widzimy, Demuś ma 6 slurpfishy, ma 15 użyć, pompę oraz MK bez celownika. Jak możemy zauważyć, strefa siada na niego, a praktycznie, że prawie center zona. Może sobie tutaj chillować w boksie. Jeszcze tutaj częściowo sobie dofarmić macy, bo jak wiemy, Demuś ma dużo slurpfishy sfarmionych u siebie na boksach, więc farmienie maców nic mu nie zaszkodzi, jedynie przyda mu się w late game. No tutaj sobie chwilę, może trochę przewijemy, tutaj raczej nic ciekawego nie będzie. Więc przewijmy do tego momentu. Jak widzimy, jest Storm Surge, czyli choroba burzowa. I Demuś znowu w tym przypadku zboksował się na wodzie, czyli w miejscu, gdzie będzie mógł sobie łowić rybki. W tym przypadku Slurpfishe. Jak widzimy, jeżeli chodzi o strefę, strefa no wygląda tak, to jest dużo osób, a Demuś jest tutaj praktycznie, że przy tej miejscu, gdzie jest wiele osób, a tylko on zostaje tutaj jako pierwszy, więc to jest najpewniej tutaj to tym sposobem, bo tutaj nie miało sensu, tutaj by od razu dostał spraya. Też zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Jak mówiłem, zrotował sobie w to miejsce. Bo gdyby zrotował sobie tutaj w tą stronę, to by dostał od razu spraya, bo to jest wiele osób. Tego najlepszym przypadkiem było właśnie zrotować sobie środkiem zona lub ewentualnie dead zone'em, a wtedy zostało dużo maców, tego wybrał środek zona. Tak jak widzimy, szybki boksik i ma tutaj właśnie oto strefę.
I znowu to, co mówiłem. I rzecz, którą już mówiłem wielokrotnie, Demuś się boksuje niedaleko wody, po to, że móc dołowić rybki. Jeszcze jak można zauważyć, jest Surge, a Demuś ma go ponad 400. Tutaj sobie może trochę przyspieszymy. Jak widzimy, Demuś sobie spingował od razu strefę i zdobył jako pierwszy. I znowu to samo, co mówiłem. Demuś się zboksował niedaleko wody, że móc sobie sfarmić rybki. Gdyby taka była potrzeba. I można zauważyć, że Demuś został jako jeden z pierwszych osób, bo jak widzimy, no, strefa dopiero się otworzyła i potem jest tutaj w zonie 10 osób, a reszta zaczęła się rotować ze zona. Czyli on teraz się może na spokojnie zboksować i trzeba sobie w boksie lub ewentualnie szukać jakichś fragów. I przegobić to jest akurat niepotrzebne, a po prostu może zachillować. Tak jak widzimy, wygląda, co się dzieje wokół niego, czy tutaj nie ma nigdzie żadnych fightów, czy nic co robią. I tak samo, Demuś rotuje jako jedna z pierwszych osób, ale dobrze o tym wie, że jeżeli teraz się zrotuje, bo jest mniejsza szansa na to, żeby zginął, jeżeli zrotuje jako pierwszy. I znowu, rotuje jako jedna z pierwszych osób, po prostu właśnie wie, że rzadko przeciwnicy by do niego sprayowali, gdyby się zboksował. I to samo robi. Rotuje jako jedna z pierwszych osób, żeby sobie. Tutaj zauważył chłopa, który się healuje, czyli pewnie ma 0. I to samo, co już mówiłem kilka razy. To był jako pierwszy, żeby móc się spokojnie zboksować i nie przejmować chłopami. Więc się powtórka zacięła. I znowu to samo, rotuję jako pierwszy. Tutaj się zaczyna late game, czyli no, udałoby znaleźć jakieś fragi, jak widzimy, zabija Ghosta. I widzimy, jak dał pompę w wodzie.
No tutaj chłopak, którego sprawiał w locie, to od razu go podjeżdża. Ja z niego free frag, zrefarmił sobie macy. Prosto też podniósł jego maskę. I w taki sposób oto Demuś ma przy 11 złomie aż 700 maca, bo zapał dwa refreshe. Gdy zamiast rotować postawiono do strefy używając maski, może się na spokojnie boksować. To jest to, co mówię, po prostu sobie wali boksa i jest już w strefie. I zwiększa to ryzyko, że dostanie jakiegoś spodziewanego spraya. I tutaj znowu. Tutaj przerotował, boksując się. I ma jeszcze 300 maców. Skolapsował high grounda. Złapał refresh. Idzie w tym przypadku high grounda. To już jest faza late game'u, no czyli raczej tego high grounda nie powinien odbijać. Jednak odbił. Jeszcze z niego zejdzie. Jednak i go trzyma. Tutaj co prawda niestety trochę stracił HP. No ale jak widzimy, Demuś tę gierkę wygrać, czyli no pewnie złapie jakiegoś się refresha. Ale jak widzimy, tutaj za jednego ziomeczka na sytuację 1 na 1 na 1. Jak widzimy, tutaj zabija chłopa z high grounda i w taki sposób to wygrywa gierkę. A ja Cię zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji oraz napisania komentarza, jakiego mam prosa następną gierkę przeanalizować. Pozdro.